Przytulamy się do... Zaświeciło się. Jedziemy dalej. I jedziemy teraz właśnie orczykiem. Muzyka nam przegrywa, a my spokojnie, relaksacyjnie. Później tylko delikatnie uda bolą po tym orczyku, ale to nic, kanapa jest lepsza. Stok ma siedemset metrów. Zjazdu samego na nartach. Spokojnie, ubity, wyrównany śnieg, można zjeżdżać. Poprzecznie zjeżdżając po stoku to jest tak samo jakby zjeżdżając z tak zwane ośle łączki nauki dla młodych narciarzy. Czasami trzeba uważać na stoku na przebitki, tak zwane kamienie, gdzie można wyrwać całe narty bocznej, szusując bokiem. Jak widać, jest to nawet pochyłe, ale przyjemny zjazd jest zawsze. Teraz akurat zaczyna deszcz padać, zakładam gogle na specjalne.
Są takie okulary.
Niektórzy, niektórzy właśnie się uczą, gdzie i bardzo dobrze, bo to nikt, nikt temu nie mówi, żeby było źle, że jakby się przewrócił czy coś. Lepiej upaść na tyłek, niż nabrać szybkiej prędkości i rozłamać sobie coś. Właśnie akurat tu widzimy małego, jak się uczy. U góry jeździ cały czas. Trzeba być zawsze przezornym. Nie bać, nie bać się góry, lecz zawsze się obawiać, co ona może nam przyczynić. Teraz zaraz właśnie zbliżamy się do, do stacji wysiadkowej. Także na przedostatnim słupie zawsze piszę przygotować się do wysiadki. Czy teraz proszę zauważyć, jak ten pan się będzie wypinał. Gdzie jest nie, też niepoprawnie zapięte leki, a właśnie wypinał się na jedną, na jedną stronę tylko, zahaczając tylko pół dupki. No i ten, który wjeżdża tam, jest bardzo niebezpieczny. Można się wypiąć, albo może pociągnąć to za, za kolano. Orczyk należy wypuścić pochyły w drewniany mostek.
Teraz będziemy zjeżdżać powoli, żeby nie było za szybko. Właśnie widzimy tutaj Roberta, jak jedzie, jak jedzie. Właśnie jedzie na wyciągu orczykowym. Tak samo jak my. Dobra. Teraz akurat jedziemy dalej zjazdem. No to szusujemy dalej. Ci, co na dole mają pierwszeństwo. Prawa, prawa zjazdu narciarzom. A teraz idziemy na krechę. Zwolnij. Slow. Jesteśmy w tym samym miejscu, co byliśmy.